Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo gorąco, ja jestem bonkol, a to jest, moi drodzy, gra, której na pewno nie widzieliście, no nie ma opcji, żebyście słyszeli o tej grze, no chyba że naprawdę ktoś jest tutaj takim cwaniakiem, który krąży gdzieś po Steamie, po Greenlightie, po Kickstarterze. Jest to gra bardzo charakterystyczna, Stardew Valley. I moi kochani, jest to gra przede wszystkim dla fanów takiej gry Harvest Moon. Znacie Harvest Moona? Bo ponieważ no, no, ja po prostu jak ja pomyślę, jak ja pomyślę o Harvest Moonie, mi się tak chce grać. Ja grałem po prostu na konsoli PlayStation, na tej zwykłej, na jedynce. W Harvest Moona się zagrywałem po prostu dniami i nocami. Ulubiona gra. I to jest gra, która ma grafikę, powiedziałbym, bardzo, bardzo ubogą, ale niesamowicie fajnie przedstawiona historia. E, zacznę dzisiaj od początku, od samego startu. Chcę wam pokazać, jak to wygląda. Stworzymy razem, razem postać, e, natomiast ja już swoje, powiedzmy, tam dwie godzinki przegrałem w tę grę, więc w sumie mniej więcej wiem, co tutaj robić. No dobra, stworzymy sobie, nazwiemy postać bonkol, nazwiemy naszą farmę, no, powiedzmy, Mocarnia. To będzie nasza mocarnia, tak? E, favorite thing, nie wiem, co moją ulubioną rzecz. No, napiszę sobie pierogi. Wybieramy oczywiście tutaj sobie, czy chcemy kota, czy psa. To jest nasza miniaturka, jak będziemy wyglądać, nasza postać, z brodą, czy też bez. Okej, możemy oczywiście tutaj kolor oczu zrobić. Okej, weźmiemy sobie pieska. I to tyle. Moi drodzy, przechodzimy teraz do części fabularnej. Ja wam ją skrócę, ponieważ e, no jest to tutaj troszkę, że tak powiem, może i zbyt długie. W każdym razie, moi drodzy, e, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o naszego, mm, e, jeżeli chodzi o naszego dziadka, to jest nasz dziadek, tak? Generalnie nasz dziadek tutaj zapisał w tej właśnie liście, w tej kopercie, zapisał pewne rzeczy, które mamy dopiero po jakimś tam czasie, kiedy dorośniemy, kiedy stracimy sens życia, czyli po prostu wpadniemy w taką rutynę, gdzie na przykład chodzimy do pracy, wykonujemy cały czas to samo i tak naprawdę od życia czegoś chcemy nowego, bo, bo to, co robimy na co dzień, ta nasza praca, ten brak jakichkolwiek perspektyw po prostu spowoduje, że nam się nie będzie nic chciało. Może nawet i nie chciało będzie nam się żyć dalej, ale to już oczywiście jest takie bardzo, bardzo drastyczne. Więc moi drodzy, tu jest specjalny prezent, który otrzymaliśmy od naszego dziadka. I mm, mamy go właśnie, tak jak powiedziałem, otworzyć dopiero w takiej specjalnym, specjalnej e, chwili, w specjalnym momencie. Po dwudziestu latach, moi drodzy, po dwudziestu latach, e, kiedy jesteśmy pracownikiem korpo i wiecie, jak na pracowników korpo mówią korpo śmiecie, e, no to generalnie jeżeli jesteśmy takim korpo śmieciem i w sumie nikt z nami się No po prostu nikt się z nami nie liczy. Wykonujemy dzień w dzień mało istotną pracę, tak naprawdę mało kto nas zauważa, e, nasze sukcesy. Mm, to jak widzicie, <laughs> nawet jedna postać po prawej stronie nie, nie wytrzymała tego, no, nie dotrwała. E, no to nadszedł ten dzień, właśnie wspom- wspomniany na samym początku, kiedy to odechciało nam się wszystkiego. E, zobaczyliśmy, że w naszej szufladzie mamy właśnie ten list i to jest ten dzień, w którym musimy, moi drodzy, go przeczytać. Więc mamy tutaj oczywiście słowa, e, w skrócie można powiedzieć w ten sposób. Drogi Bonkolu, jeśli czytasz ten list, to naprawdę potrzebujesz zmiany. Potrzebujesz zmiany, więc to samo zdarzyło mi się, drogi Bonkolu, mm, wiele, wiele lat temu i po prostu musisz wszystko zmienić. Musisz zmienić swoje życie e, i generalnie musisz odnaleźć nowy sens życia. Musisz być bliżej natury. Porzuć to wszystko i po prostu pojedź na mocarną farmę. Pojedź na mocarną farmę. Na pewno ci się ułoży, będziesz bliżej natury, będziesz po prostu lepiej żył, będziesz szczęśliwy. No i po przeczytaniu takiego listu musimy, musimy po prostu coś zmienić, więc generalnie wyruszamy tutaj naszym autobusem. Autobus jedzie i e, moi drodzy, no cóż, za chwileczkę będziemy, tak? Miejsce docelowe za chwilę tutaj zostanie osiągnięte. Stardew Valley, dokładnie. Czy Valley, czy Valley się mówi? Valley może, co? Valley, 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 Valley. O, ptaszki, widzicie, już coraz bliżej natury. I jesteśmy, jesteśmy na miejscu. E, zostawimy sobie jeszcze intro, bo, bo jeszcze tutaj jest kawałek takiej malutkiej fabuły. Zobaczcie, moi drodzy, i oczywiście pierwszych ludzi spotykamy, pierwsze młode osoby, więc generalnie tutaj spotykamy pierw bardzo miłą, bardzo piękną i młodą Robin, która nam mówi o tym, że tutaj kilka osób chce, aby, abym się z nimi skontaktował. No i generalnie niech was nie przerazi ta grafika, naprawdę, niech was to nie przerazi, bo jeżeli ktoś jest fanem, to na pewno zrozumie, dlaczego mam taki mały sentyment do, do właśnie tego typu gier. Ta gra w tym momencie, jak ja zobaczyłem intro, to troszkę się nudziłem, bo mówię, ach, tam takie branie na uczucia, że tutaj dziadek, że tutaj coś tego, brak sensu do życia, a tutaj widzę po prostu, moi drodzy, grę mojego dzieciństwa, grę mojego dzieciństwa, która się nazywała, tak jak powiedziałem, oczywiście Harvest Moon. I ta farma, która jest po prostu taka mega, mega po prostu niezadbana, trzeba z nią zrobić porządek. I to jest mocarnia, mocarna farma i patrzcie, co jak on zobaczył, ile tu jest rzeczy do zrobienia. To jest po prostu nieogarnięte to wszystko.
E, no jak widzisz, no niestety Robin nam mówi, że oczywiście tu jest mega, mega bajzel, mega nieporządek, trzeba tu z tym wszystkim zrobić, e, moi drodzy, wszystkim trzeba zrobić porządek, zrobić ład. E, no i to jest właśnie taka mała chatka, w której zamieszkamy, więc moi drodzy, to jest nasz nowy dom. I wychodzi tutaj pan Louis, dobrze mówię? Tak, pan Louis, więc generalnie on tutaj nam też oczywiście chce przekazać kilka słów. Więc yy, witam, jestem tutaj, moi drodzy, yy, I am Louis, Mayor of the Pelican Town. Pelican Town to jest tutaj miasto, które jest nieopodal. I oczywiście w tym mieście będziemy mogli sobie tam mm, wchodzić do tego miasta, tam są sklepy, tam są ludzie, będziemy mogli z nimi rozmawiać, się spotykać. I no, jak widzisz, tutaj jest stary domek, stary domek, ale jednak jeszcze się potrafi tutaj jakoś utrzymać. Mamy też dużo drewna, także myślę, że w zimę nie będzie tutaj w ogóle źle. E, mamy tutaj też takie specjalne, zaraz pokażę wam pudełeczko. Zaraz wam pokażę na samym początku, od czego zaczniemy. A mianowicie, oczywiście jest na początku duża pogadanka. Mam nadzieję, że jeszcze nie wyłączyliście tej gry. Ale generalnie, słuchajcie, yy, więc tak, jutro zapraszam, jutro generalnie chcę, abyśmy tutaj po, mm, posprawdzali, co jest w mieście, zobaczyli generalnie, co jest wokół te, tej mojej działki. Okej, i on teraz jeszcze nam mówi na koniec, że ach, gdybym, prawie bym zapomniał, jeśli masz cokolwiek na sprzedaż, to pamiętaj, aby właśnie w tym pudle zostawić to pod koniec dnia. Ponieważ potem przychodzą, moi drodzy, w nocy e, osoby, które chcą to kupić i dostaję pieniążki następnego dnia. Tak to właśnie działa, więc generalnie, moi drodzy, od czego zacząć? Od początku, więc jesteśmy w naszym domku. Kogucik. I już zobaczycie za chwilkę, jak to wygląda w naszym domku. Domek bardzo prosty, łóżko, w którym będziemy mogli spać i będziemy regenerować energię. E, mamy także telewizor, ale słuchajcie, my jesteśmy osobą, która jest bardzo zżyta z naturą, więc my nie potrzebujemy telewizora, my generalnie możemy go poprzestawiać, ale to nieważne. Tutaj mamy jakiś kubeczek e, i fajna melodia, fajna melodia. Dobra, słuchajcie, mamy jakiś, jakąś paczuszkę i w paczuszce otrzymaliśmy piętnaście nasionek, więc dostaliśmy piętnaście nasionek. Możemy na razie sobie zostawić. Po prawej stronie mamy dziennik i tutaj są zadania. Za wykonanie zadania otrzymujemy też nagrody, czy to pieniężne, czy materialne. Generalnie e, pierwszym zadaniem jest to, aby rozpocząć, aby rozpocząć e, farmę pasternaków. Dobrze mówię? Bo ja myślałem, że to są tak na, na początku myślałem, że to jest pietruszka, ale to są te pasterniaki. Dobra, więc generalnie będziemy musieli piętnaście tych nasionek e, zasadzić i dodatkowo jeszcze mamy taki achievement, aby dwadzieścia osób spoznać, spotkać, pogadać z nimi. dwadzieścia osiem nowych osób. I zobaczcie, to jest nasz właśnie Powód do dumy. To jest nasza piękna farma i zaraz wam powiem, dlaczego jest to taka fajna gra. Strasznie uwielbiam gry, w których mogę sobie po prostu czy to pokraftować, czy mam wpływ na to, jak moja postać będzie tutaj rozwijała właśnie, czy to domostwo, czy jak w tym przypadku farmę. E, oczywiście musimy zacząć od wyplewienia tego wszystkiego. Zobaczcie w prawym dolnym rogu. Czekajcie chwileczkę. Yy, opcje. Zrobimy troszkę ciszej, bo ja chyba krzyczę. Zrobimy sobie troszeczkę ciszej muzyczkę, chociaż jest bardzo, bardzo fajna. E, dobra, i oczywiście ścinamy to wszystko. E, no, nie bez powodu na pewno wam się tutaj to skojarzy, czy to z Terrarią, chociaż Terraria jest troszkę, troszkę innym typem gry. Zobaczcie, mimo że ta grafika jest taka bardzo prosta, to te animacje nawet tych prostych grafik bardzo ładnie wyglądają. Tutaj ścinamy te wszystkie chwasty. Kiedy ścinamy niektóre chwasty, oczywiście coś tutaj z powrotem otrzymujemy. Tutaj akurat w tym wypadku jakąś tam kawałki, kawałki roślin. Fiber, co to jest fiber? Nie, nie wiem, co to jest. Linka, lina, jakaś tam, moi drodzy, nieważne, nieważne, coś tam z roślinek. No i oczywiście tutaj możemy ścinać drzewa, możemy rozwalać, mamy też do dyspozycji pod jedynką mamy siekierę, pod dwójką mamy taką oto motykę. Motyką będziemy oczywiście przygotowywać ziemię pod zasadzenie roślinek. Więc za chwileczkę to zrobimy. Mamy ósmą trzydzieści rano, a my już tutaj grubo pracujemy, możemy podlewać oczywiście. Więc zrobimy sobie taki kawałeczek, kawałeczek naszej farmy, gdzie będziemy mogli sobie spokojnie tutaj e, coś zasadzić. To jest bardzo ważne, ponieważ niektóre rośliny dłużej rosną, a niektóre dosyć szybko. E, przykładowo, na tą roślinkę, którą otrzymałem, mamy cztery dni. cztery dni musimy pielęgnować, podlewać. E, po czwartym dniu otrzymujemy już gotowe warzywa. E, w tym wypadku warzywa, bo tam będziemy mogli też chyba owoce za jakiś czas robić. No nie wiem, w każdym razie ja też dużej wiedzy nie mam na temat tej gry, ale po dwóch godzinach grania coś co nieco wiem. Dobrze, więc powiedzmy, jeszcze wam pokażę, jak drzewo się ścina, więc ścinamy sobie drzewko i z drzewka oczywiście drewno otrzymujemy. Jeżeli się zastanawiacie, czy będzie można tutaj kraftować, tak, moi drodzy, można kraftować. Zobaczcie, jak to się wszystko tutaj rozpadło na boki. Zbieramy te wszystkie przedmioty, tutaj sobie pościnamy. O, proszę bardzo. No i dobra, i generalnie teraz powiecie, bonkol, ale zrób już w końcu coś, aby wyglądało jak na przykład prawdziwa farma, aby to wszystko przypominało farmę. No to widzisz, ja sobie tutaj motyką, kolego mój drogi, czy tam koleżanko, e, przygotowuję to wszystko. Zrobimy sobie trzy i trzy to jest raz, dwa, trzy, cztery i tu jest piętnaście. To zrobimy taką oto właśnie malutką miejscóweczkę pod, pod te wszystkie te nasionka. No i teraz sadzimy. Sadzimy. Oczywiście, mm, ja w ogóle jak sobie przypominam, grałem w Harvest Moona. Bo teraz osoby, które nigdy w Harvest Moona nie grały, to się zastanawiam, co to jest za gra, o czym ty, bonkol, gadasz? Wpiszcie sobie Harvest przez V, Harvest Moon.
I, i na pewno zobaczycie, jeżeli ktoś kiedyś miał styczność z tą grą, to od razu mu się to wszystko przypomni, a jeżeli ktoś nie ma pojęcia, co to jest, to niech poogląda może inne filmy. Ja chyba nigdy nie nagrywałem z Harvest Moona, ale to zrobimy za niedługo jakiś taki retro, retro live, retro day, to wtedy będę grał właśnie w takie gry. Dobra, ja już sobie podlałem to wszystko. I zobaczcie, konewka też oczywiście wykorzystuje wodę. Tutaj mamy taki mały staw. Możemy sobie napełnić to wszystko, nice. I możemy dalej pościnać. Oczywiście musimy uważać na energię. Zobaczcie, mamy trzydzieści osiem na siedemdziesiąt. To nie jest tak, że jeżeli nie mam energii, to nie mogę tylko biegać. Nie, nie, nie. Ja mogę po prostu zem-, zemdleć, omdleć, tak? E, czyli to jest bardzo niebezpieczne. Możemy craftować, zobaczcie. Możemy sobie, e, wykraftować nawet ogrodzenie, ponieważ mamy troszkę tego. Dobra, stworzymy sobie na przykład taką ścieżkę, ponieważ tu jest crafting. I ja na przykład sobie zrobię taką ścieżkę, e, że tutaj będę, o, sobie zrobię tutaj do mojej farmy. Tutaj w bok. Proszę bardzo. Dodatkowo możemy sobie na przykład zrobić takie ogrodzenie, ponieważ e, to jest gate, to jest brama, to za chwilkę. Ile mogę ty z-? Dobra, zrobimy sobie tutaj, mamy maksymalną ilość już wybraną. Dobra, zrobimy sobie taką małą farmę. Czekajcie. Okej. Ogrodzimy sobie to tak. E, tutaj nie mogę. Ogrodzimy to sobie. E, tutaj mogę zrobić wejścióweczkę. To zrobimy tak. Tu sobie zrobimy w ten sposób. O, nice. Tylko że tutaj teraz źle zrobiłem, bo tu jest droga. No to zróbmy tak. To rozwalmy. Jak roz-, a w ogóle jak rozwaliły, jak powinienem rozwalić drogę, to to powinno wracać mi do plecaka, ale tak nie jest. To teraz sobie jeszcze tutaj dokończymy. O, ale już na przykład, y, nie starczyło mi drewna. Więc musimy iść oczywiście pod kolejne kawałki drewna. Już nie mamy tej energii, zobaczcie. Uważaj, bo bonkol tutaj zemdlejesz. Sprawdźmy to. Czy ja zemdleję? Dobra, o nie, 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 już jestem mega zmęczony, więc ja już po prostu wracam. Nie, nie, nie chcę tego przeżyć, bo powiem wam, że miałem nieprzyjemności, jeśli chodzi o, o właśnie <laughs> omdlenia w tej grze, w tej grze. W życiu na szczęście mi się to nigdy nie zdarzyło. I problem jest taki, że po was przychodzi lekarz i trzeba mu zapłacić za tą usługę. I zobaczcie, teraz pierwszego dnia idziemy spać i po pierwszym dniu, zobaczcie, progres oczywiście zasejwowany, mamy już więcej energii i możemy teraz śmigać. Możemy śmigać, zobaczcie, tu już nam to wszystko troszkę podrosło i nie możemy zapominać o tym, aby to podlać, więc podlewamy znowu. E, I moi drodzy, można też oczywiście iść do miasta, co wam za chwileczkę zaprezentuję, bo też nie chcę, aby ten materiał był strasznie, strasznie długi, e, bo nie wiem, <laughs> serii nie przewiduję z tej gry, chociaż nawet to jest chyba taka gierka, wam powiem. To jest chyba taka gierka pod serię, co?
Może jakby tutaj opowiadać jakieś fajne rzeczy? Może, może, nie wiem. Dobra, zobaczymy. Teraz możemy sobie postawić tutaj drzwi. O, zobaczcie. Zrobiłem sobie taką małą, o, farmę. Mogę ją zamykać. Idziemy teraz szybciutko, szybciutko, szybciutko idziemy sobie ściąć drzewo. Zetniemy sobie drzewo i pójdziemy do miasta, tak już na zakończenie materiału. A, nie takie zakończenie, jeszcze chwilkę pogramy. Problem tej gry jest taki, że mimo, że ona praktycznie nie ma żadnych wymagań, bo ona wam ruszy na każdym komputerze, ta gra nie jest stworzona w sześćdziesięciu F P S-ach, więc tutaj cały czas się ma chyba trzydzieści. No, może w ogóle tu nie ma takich animacji, które by miały mieć sześćdziesiąt F P S-ów. Dobra. Mamy troszkę tego drzewa, drewna. E, zróbmy tak. Wiecie co? Nie, zrobię tak. To rozwalę. To sobie rozwalimy. I zrobimy sobie troszeczkę tego ogrodzonka. O, zrobiliśmy sobie troszkę ogrodzenia. Zrobimy tak. O właśnie. W ten sposób. To sobie ogrodzimy. E, na ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Tak sobie tutaj ogrodzimy to wszystko. O, tutaj będziemy mieli taką ścieżkę, tu będziemy mogli wychodzić. Także tu sobie to połączymy z tą ścieżką. I do naszego domku będziemy mogli w ten sposób łatwo dojść. Zobaczcie, mamy także zakładki oczywiście tak, inwentarz, ile mamy pieniędzy, ile zarobiliśmy i tak dalej. <clears throat> Mamy skille, skille też będziemy rozwijać naszą postać, jeśli chodzi o farming, mining, czyli kopanie. O, będziemy mogli kopać, nawet nie wiedziałem. Fishing to jest bardzo fajny skill, do tego dojdziemy. E, będziemy mogli walczyć nawet, to też jest fajne. E, co my mamy dalej? Mamy tutaj generalnie spis wszystkich postaci, z którymi możemy, czy spotkaliśmy się już, czy możemy się spotkać dopiero. I jeszcze tutaj mamy statystyki, czy jesteśmy zaprzyjaźnieni, czy nie. Nie wiem nawet, czy można nawet jakąś tutaj ukochaną znaleźć. Tutaj wygląda tak, miasto wygląda. Zobaczcie, tutaj jest fajnie to wszystko podzielone, jest tu napisane wszystko, o której otwierają na przykład sklepy, gdzie generalnie jak to wygląda. Następną zakładką był crafting, który już wam pokazywałem. Następną jest e, kolekcje. Kolekcje są i tutaj chyba odkrywamy rośliny. Jeżeli na przykład wyhodujemy jakąś roślinę, to ją odkryjemy. Tutaj mamy opcje i to tyle. Tutaj mamy też zegar, godzinę, porę dnia i nocy. Dobra, przechodzimy. Teraz wam pokażę. U góry mamy przystanek autobusowy, to nie będziemy tam szli, bo nie ma sensu. Możemy sobie przejść śmiało do miasta.
Możemy sobie śmiało przejść do miasta, zobaczcie. I tu jesteśmy w mieście. E, w mieście spotykamy ludzi, możemy z nimi rozmawiać. E, zobaczcie, na przykład tu jest jakaś tam osoba. O, spotkamy sobie osobę i zobaczcie, to jest pani Maru. Mamy zero na dziesięć serduszek. Myślałem, że tu chodzi o rozwijanie jakiegoś uczucia, ala miłość, ale tu generalnie chodzi o po prostu stopień więzi, czy jesteśmy zaprzyjaźnieni, czy nie. No i generalnie możemy sobie porozmawiać. Na początku tak naprawdę nie ma o czym rozmawiać, więc te rozmowy są bardzo krótkie. <clears throat> I tu jest jakaś tablica, możemy też zerknąć, co na tej tablicy się znajduje. Kto ma kiedy urodziny, to też jest ważne, bo jeżeli będziemy pamiętać, że Louis ma za powiedzmy pięć dni urodziny i przyjdziemy, to prawdopodobnie on się po prostu, e, bardziej z nami zakumpluje, zaprzyjaźni. E, tutaj mamy bardzo ważny sklep, w którym to kupujemy nasiona, mamy pięćset golda na starcie, więc jeżeli się postaramy, moi drodzy, to możemy już sobie na przykład kupić tutaj kolejne nasiona. E, I to też można od razu tutaj na przykład ziemniaki. Ziemniaki są o tyle fajne, że jak ziemniaki, moi drodzy, wyrosną, to jest szansa na to, że tych ziemniaków po prostu będzie więcej. To nie będzie, nie, nie ma czegoś takiego, że wyrośnie tylko jeden ziemniak, tylko jest szansa, że tych ziemniaków po prostu będzie dużo, dużo więcej. No i tak to wygląda, moi drodzy. Tutaj mamy całe miasto, muzyczka fajnie gra, możemy powrócić, możemy rozwijać naszą postać. I to jest właśnie Stardew Valley. Valley. Nieważne, nie wiem jak. Ma-, miałem się przygotować. Także, moi drodzy, gra, jakbyś, jakbyście tak ją zobaczyli gdzieś, e, nie wiem, screenshota, to byście powiedzieli, Boże, kolejna gra na R P G Makerze. A to jest po prostu bardzo fajny powrót, e, takie przypomnienie właśnie tytułu a la Harvest Moon. No i cóż, na dole macie link do tej gry na Steam. Jak będzie ktoś chciał, może jest na G dwa A, tam możecie tanio kupić. Zapraszam na mojego Facebooka, do subskrypcji kanału i do oczywiście zalajkowania, jeżeli wam się podobało. Czekam na wasze komentarze, propozycje, co robimy z tą grą. Do zobaczenia, życzę wam miłego wieczoru, miłego dnia. Cześć!